Jutro jest niedziela, a to oznacza, że dzisiaj jest sobota, a jak sobota, to pchli targ. Ostatnio na pchlim targu rozdałem dwa stoły za darmo, a dwa stoły sprzedałem po złotówce towaru. Dzisiaj zrobię tak samo, bo mam bardzo dużo tego w piwnicy, a muszę wyczyścić jedną z piwnic. Taka sytuacja. Tak czy siak trzymajcie za mnie kciuki, żeby cokolwiek jeszcze przy tym zarobić. Bo czemu nie? I tradycyjnie zbliżamy się do naszej słynnej bramy, która jest otwarta oczywiście. Kibelek zamknięty. Ciekawy, czy dzisiaj znów będzie afera kiblowa. Bo ten pan, który ma otwierać kibelek, to często zawodzi. No nieważne. Spójrzmy, jak sytuacja na froncie. No, dzisiaj pierwszy. Nie ma tego pana z Mercedesa, który często bywał przede mną. Okej, rozkładamy się na naszych ulubionych stołach. Okazało się, że nie jestem pierwszy, jestem drugi. Tu po lewej za tymi budami pan stoi audicą. No nieważne, słuchajcie. Rozkładamy się. 2, 4, 6, 8 stołów będzie co najmniej. I teraz godzina do półtorej rozkładania tego burdlu. Oj, skończyłem, słuchajcie, jest 5:46, trochę mi to zajęło. Tłumaczę i objaśniam. Po prawej stronie towary wycenione, po lewej za złotówkę. I patrzcie na to. 9 stołów. Tu każdy przedmiot jest wyceniony na złotówkę, czyli jak za darmo. Tylko u mnie, tylko ja jestem na tyle szalony. A tutaj już powyceniane. Od 5 złotych wzwyż. Taka sytuacja. Teraz tylko klientów poproszę. Już dwie dyszki przytuliłem, więc nie jest źle. Zerknijmy, co tu sąsiady mają dobrego. Patrzcie, jakie piękne przedmioty. Wow. Panie, ile takie coś, takie cudo śliczne? Halo? 10 złotych, patrz, jak za darmo, bierę. Piękne rzeczy. Słonie, słoniki, jak ktoś zbiera. Narzędzia stare. Wszystkiego po trochu. Telefony, płyty. Macie laptopa. A ile za peceta, za ten komputer? Halo? Stówkę, no okej. A działa, nie wiesz? O, jeszcze działa. Patrzcie, za stówkę peceta macie. Tak więc wbijajcie do nas na targowisko przy Kosynierów Gdyńskich w Grudziądzu. Patrzcie, taka sytuacja. Kapelusz zwiało, uderzył w to i się dupnęło. I jeden problem z głowy. Taki świecznik był. Piękny, amerykański. Godzina 7:30. Aktualizacja jest taka, że mam 50 zł zarobione. Niewiele, ale od czegoś trzeba zacząć. 8:20.
Aktualizacja jest taka, że zarobiłem pierwszą stówkę, oby nie ostatnią. A tam w oddali widzę pan Mareczek się kręci. Czy dojdzie do nas, czy nie? O, i kolejne szkiełko na szczęście poszło. Stryk. Straty muszą być, jak się handluje, panie, szkłem. 9:30. Aktualizacja jest taka, że zarobiłem 250 zł. Wow, jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Tu po złotówce cały stół poszedł, a fajno. Ludzi mało, ale kto ma kupić, ten kupuje. 11:35, ja skończyłem, bo miałem na to chęć. Zarobiony, lecę do domu. No i dzisiaj wraz z Cezarym idziemy sobie połazić. Słuchajcie, plan jest taki, żeby zrobić parę kilometrów. Nieważne ile, taki spacerek, wiecie? Nie chce nam się biegać, tylko po prostu będziemy spacerować. Aplikacja odpalena i zaczynamy. Zobaczymy, ile nam się uda zrobić kilometrów. Tak jak mówiłem, jest to spacer. Pierwszy kilometr za nami w bardzo śmiesznym tempie 11:16. Takie średnie tempo na kilometr. No panie, oddaliły my się 2 km od auta i na tym kończymy i zawracamy, czyli zrobimy 4 km. Tempo odcinka 10:45, czyli jest coraz lepiej. Jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Patrzcie, mamy już 3 km zrobione. Tempo na kilometr 10:27, czyli coraz szybciej nam to idzie. Ale nadal jest to spacer. Jeszcze kilometr i do domu. No wam powiem, że zdrowo. Zostało jakieś 30 metrów i tempo dosyć ładne. Coraz szybciej nam poszło. Taki spacer niedzielny, bo jest niedziela. Dzisiaj żaden pchli targ mnie nie obowiązuje. Dzisiaj trochę dla zdrowia. Jaki będzie średni czas? 10:09. Dziękuję.
Treningi są wstrzymane.
No i mamy kolejny dzień. Jak to nagrywam, to jest 30 czerwca 2025 roku i co? Zaczynamy nasz trening razem z Cezarym. Dzisiaj nie będę nagrywał, tylko później pod koniec jakieś takie podsumowanie walniemy. Lecimy. No i fajnie, tak nam minął dzień. Zobaczcie, 37:39, to lepiej niż wczoraj, bo wczoraj było przeszło 40 minut. 4 km zrobione, średnie tempo 9:25. Bardzo mnie to cieszy i rajcuje. Jestem uchachany i teraz lecę do swoich obowiązków. 2 godzinki odpoczynku i lecę do Michała Archanioła porobić te końcówki i inne drążki, bo za kilka dni mam badanie techniczne auta i chcę, żeby było wszystko ok. Także przede mną Michał, później wracam i się chillautuję. Na razie nie chodzę po placach, robię sobie przerwę kilkudniową. Niech nagubią, niech konkurencja się nacieszy. Później jeszcze wejdziemy do wody, ale to jutro.
Cholera, o 9:30 jestem umówiony, ale stoję w korku. Tego nie przewidziałem, że od rana będą korki na trasie. No masakra. Jestem za mostem zaraz i dupa lipa. A Michał już pewnie czeka. No nic. Nie będę walczył z rzeczywistością. Aż do samego ronda korek. Jakieś 1,5-2 kilometry. Taki koreczek. 3 minuty i nie przejechałem nawet kilometra. Jakaś tragedia. I tak sobie na jedyneczce jadę. 31 już jest, a ja dalej na tej samej prostej. Czasem widzicie, w życiu trzeba się zatrzymać. O, tak bym mógł jechać, ale aby jechać, a nie stać. Lepiej jechać na jedynce, ale do przodu, niż stać w miejscu, prawda? Wow, jadę na piątym biegu. Juhu! Nie wiedziałem, że tak można nawet dzisiaj. W końcu, kurczę, ruszyło się to gówno. Ale już mam 8 minut spóźnienia. Widzicie? Byłbym na czas, gdyby nie te korki. No ale trudno. Przede mną jeszcze jakieś 4 kilometry zaledwie. Aż mnie się samochód zagotował, panie. Wentylator mnie się włączył. Dobra, Michał już wjeżdża na stanowisko. Ale ten wjazd jest ciasny, ale jest obiecane, że będzie podwyższony. Także bez problemu będziemy wjeżdżać. Tym bardziej, że w przyszłości mam zamiar kupić wyższy samochód, busa, a więc wiecie. O, patrz to. Czyszczenie gwintów z rdzy, tak mówi Michał. Żeby było lepsze dojście. Patrz to już wymontowane. Jak to się nazywa ten element?
Łącznik stabilizatora.
Łącznik stabilizatora. Takie coś wymieniamy dzisiaj. A te drugie to co to będzie?
Sworzeń wahacza.
No właśnie, sworzeń wahacza. Bo ja to tam wiecie, z samochodów to wiem tylko tyle, że do diesla to się ropę leje. Jest cała moja wiedza.
O, a byczek jest u lekarza. Taka robota. Były rozwiercane nity. Sworzeń wyjęty. Idzie ładnie robota.
Kurwa, bo ten, kupiłem łańcuch tanio w sieci, nie?
U pana Michała.
Tam w tym.
O, zobaczcie, wykorzystamy wizytę Michała i zrobimy tą naszą termokurczliwą koszulkę. Bo ostatnio zużyłem całą zapalniczkę i dupa lipa. Chodźcie, będziemy się bawić opalarką. Zobaczcie, to jest zapalnica, o, widzicie? Już się dzieje. Coś pięknego, no tak to można. A nie tam, zapalniczka. Ależ piękna robota, zobaczcie.
O, dzięki ci!
Sam sobie zazdroszczę, teraz to ma sens, widzicie to? Teraz można rzucać do wody. Piękna sprawa. Ale pięknie się wraca z naprawionymi końcówkami i stabilizatorami. Wraca się tak stabilnie. <laughs> Fajnie. Michałowi wielkie dzięki, braszku. Tanio, solidnie. Jak zawsze mogę na niego liczyć. Co i wam polecam. A ja sobie wracam do domku przemyśleć swoje dalsze życie. Jeszcze niedawno ja byłem po drugiej stronie, patrzcie. W tamtą stronę nadal korek. Ja pierdzielę. Nic się od rana nie zmieniło. Fajnie, że w drugą stronę nie trzeba już stać w korku. No i jest nasz piękny Grudziądz. Z mostu. Prosto z mostu. A tu budują, panie, coś. Tu gdzie stał ten browar grudziądzki. Pamiętacie? Ten komin, to wszystko. Teraz będzie coś innego. No i mamy kolejny przepiękny dzień. Zaczynamy lipiec. I zamiast na plac zabaw to lecimy z Cezarym sobie zrobić trening, czyli spacerek 4 km. Ostatnio zajęło nam to 37 minut. Dzisiaj postaramy się zrobić o minutę szybciej. Dzień trzeci naszego wspólnego wysiłku. Zobaczcie, 4 km w 36 minut. Średnie tempo 9 minut. A więc co? Bardzo ładnie. Poprawiamy wynik z treningu na trening. Taki spacerek.